Witajcie, witajcie, dobry wieczór. I tak, jutro dwudziesty pierwszy, dzień przesilenia letniego. I w sumie to jest taki okres i dwudziesty pierwszy, i dwudziesty drugi jest taka fajna energia, można zrobić sobie zaziemlenia, można, polecam boso pochodzić po trawce, w jakimś parku, w tym miejscu, co Wam odpowiada, napełnić się energią od słoneczka. Więc to wszystko jak najbardziej. Kobitki, zakładajcie długie spódnice, sukienki, odbudowujcie swoją kobiecą energię. Zwracajcie uwagę na każdą informację, która do Was przyjdzie, może coś ujawnić się takie ukryte. Zwracajcie uwagę na swój organizm, bo też jeżeli coś wyjdzie na jaw, tak, coś Wam będzie dolegało, to znaczy, że trzeba na to zwrócić uwagę również. No i starajcie się nie przydobrzyć, <laughs> w sensie jeżeli chodzi o jakieś beauty procedury, wszystko co związane z prądem, bo słońce i tak jest mocno aktywne, więc żeby sobie nie przesadzić. A co dotyczy tutaj rady od kart, to zaraz zobaczymy. Zwracaj uwagę na otoczenie, może po prostu masz wśród siebie jakichś toksycznych ludzi, może ktoś taki się ujawnić. Pokaż tą miłość, którą masz w sobie i otul tą miłością innych. To, co było budowane i jest teraz w podwieszonym stanie, to tak jakby nabierze takich nowych sił. Tak jakby inaczej mówiąc, ta sprawa, która nie dawała Wam pokoju, coś tam było zbudowane, może nie do końca, a teraz troszeczkę nieco jest w zawieszonym stanie, to po prostu nabierze po prostu nowych obrotów. Jakby wstąpicie z nową siłą i będziecie działać. Więc ogólnie pozytywnie, jedynie co to mm, zwracajcie uwagę na otoczenie. Słuchajcie informacji, które do Was przychodzą i analizujcie. Zapytamy się jeszcze tylko o radę. Nie bój się wziąć sprawę w swoje ręce. Dla Was życzę miłego weekendu. Jeżeli potrzebujecie rozkładzik indywidualny, zapraszam na priv.